Sponsorem programu jest Orlen.
Jak miałeś kilkanaście lat, powiedzmy, już byłeś świadomym sportowcem, jeszcze młodym, ale dość świadomym czy nieświadomym? <laughs> Jakbyś to teraz z perspektywy czasu ocenił?
Ja myślę, że półświadomym.
<laughs> To kto był twoim sportowym idolem?
O, pff, ciężko powiedzieć. Ja od zawsze lubiłem tenis ziemny i, i ta era Rogera Federera i Rafaela Nadala to dla mnie jest e, jakiś kosmos i ponadczasowy, ponadczasowy sport. I ja bym, ja bym paradoksalnie wybrał po prostu tych dwóch e, sportowców.
A któregoś z nich stawiasz wyżej?
Nie wiem, ciężko naprawdę już z nich wybrać, ale naprawdę...
No nie, no bo wiesz, no zawsze jest team Roger i team Nadal, tak? Znaczy jest, no było tak przez wiele, wiele lat i ci, którzy są team Roger, nie przepadają za Nadalem, a ci, co są team Nadal, nie do końca lubią Rogera i znajdują masę argumentów przeciw.
Nie, to ja lubiłem ich... Tak, ja lubiłem, ja się nie dzieliłem na team taki czy team taki. Ja byłem koneserem tenisa, który oni grali i, i te finały Rolanda Garrosa szczególnie bardzo, e, bardzo fajnie się oglądało i jeżeli miałbym wybrać, chyba bardziej Rafa Nadal za to, że po prostu jak się patrzy na niego, to jest profesjonalista w stu procentach.
Rafa Nadal powraca. Nie wiem, czy zanotowałeś to.
On chyba wczoraj grał mecz, tak mi się wydaje, albo...
Dzi- dzisiaj, dzisiaj, ale nagrywamy, proszę Państwa, tydzień przed premierą, także już będzie wiadomo, jak tam sobie poradził w Barcelonie.
Okej, tak, w Barcelonie, ale to po jakiejś dłuższej przerwie. Sam jestem ciekawy, czy, czy mu się uda, bo już też próbował wcześniej wrócić, ale, ale też tamte kontuzje go nie oszczędzają.
Ja myślę, że wiem dlaczego. Oczywiście on sam wie głównie dlaczego, ale igrzyska w Paryżu w tenisie rozegrają się na kortach Rolanda Garrosa.
No tak, na których wybra- wygrał oczywiście niebotyczną, niebotyczny procent swoich w ogóle pojedynków, także e, na pewno będzie celował. Jeżeli będzie w pełni zdrowy, ma szansę absolutnie wygrać to
No to twoim zdaniem, kto wygra tenisowe turnieje singlowe w Paryżu?
tenisowe turnieje singlowe.
Tak, wśród mężczyzn i wśród kobiet.
Wśród kobiet no to na pewno Iga Świątek, to w ogóle nie mam pół wątpliwości. A wśród panów bardzo ciężko jest teraz określić. Jest tylu wybitnych, fajnych tenisistów. Nowak jeszcze nie wygrał żadnego turnieju w tym sezonie. Także nie wiem, Sinner, ale Sinner też tak troszkę na mączce, to też nie jest do końca jego nawierzchnia.
A Carlos Alcaraz.
Carlos tak, jak najbardziej. No on jest świetny, ale też często walczy z tymi urazami i nie do końca te wszystkie turnieje rozgrywa. Jeżeli będzie w formie, mam nadzieję, że po prostu wszyscy będą zdrowi i wszyscy w formie, wtedy będzie się super to oglądało.
A Hubert Hurkacz.
Hubert Hurkacz ostatnio super sobie radzi na łączce, ale to też nie jest jego nawierzchnia. Także mam nadzieję, że zdobędzie minimum medal. Kibicuję, ale naprawdę ciężko ocenić, żeby na tej mączce aż tak sobie dobrze poradził.
Wydaje się, że tenisiści dość mocno, znaczy nie wydaje się, no tak po prostu jest. Dla nich tym absolutnym topem i marzeniem jest zwycięstwo w turnieju wielkoszlemowym. Ale Iga Świątek nieraz mówiła o tym, że dla niej igrzyska są mega ważne. Na tych pierwszych w Tokio nie poszło tak, jak by to sobie wymarzyła. Jaką byś jej dał taką radę przede wszystkim z tego punktu widzenia pewnie mentalnego, no bo fizycznie wszyscy wiemy, że jest rewelacyjna, zwłaszcza na mączce.
Tak, no ciężko, żebym ja dawał jakieś rady, bo, bo ja jestem gdzieś tu, a Iga jest w chmurach, także...
Ale ja nie mówię o tenisie, ja mówię o, wiesz, o tym podejściu do samych igrzysk mentalnym.
Tak, tak, tak. Mm, nie no, Iga na pewno ma cały, cały sztab ludzi, który, którzy jej lepiej podpowiedzą niż, niż ja. E, była już na igrzyskach, myślę, że wie, z czym to się je, na pewno to jest inny turniej, tak jak mówiłem, niż wszystkie inne. I ona też już to wie, także ona sobie już ze wszystkim dobrze poradzi.
Sponsorem programu był Orlen.